Cześć! Z tej strony Patras i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku taki, no jakby to powiedzieć, powtórka z rozrywki. Odcinek dzisiaj będzie tak może trochę smutny, głupi, po prostu nie wiem, jak to nazwać. Ale opowiem Wam, co się stało. Włączam dzisiaj Minecrafta, no i tak, co chwilę mnie zaczęło wywalać z tego Minecrafta, po prostu nie wiedziałem, co się dzieje. No i tam trochę pobudowałem na moim świecie, w sensie tym, co nagrywaliśmy razem, patrzę, widzieliście go, czyli Patras i Minecraft. No i Minecrafta mi wywaliło. Wchodzę w tego Minecrafta i w ogóle już nie dało się w niego wejść, tylko czarny ekran był. No to wziąłem i usunąłem tego Minecrafta, jeszcze raz go zainstalowałem, nie działało. Wziąłem go w ogóle, skasowałem cały tablet, jeszcze raz zresetowałem wszystko od nowa, musiałem robić, konta zakładać, srutututu. No i Minecraft działa, tylko patrzcie teraz, tych światów przed chwilą sobie pograłem, ale to tylko tyle, nic nie zostało. Więc czyli cały nasz świat przepadł. Chociaż tam dużo nie zrobiliśmy, ale był. Więc dzisiaj powtórka z rozrywki. Zakładamy świat po raz drugi. Chociaż nie, to już jest po raz trzeci. No dobra. New World, tak, co to jest? Aha. No i świat będzie się tak samo nazywać. Wszystko od nowa. Znowu domek będziemy musieli. Ale teraz ja bym chciał mieszkać w górach. W takich wielkich górach do 256 kratki. Patras i Minecraft. Minecraft. Aha. Mine C R A F T Craft. Dobra. Oczywiście na początek na easy. Survival. Szkoda, że nie ma skrzynki, bo z dużą chęcią bym wziął. Seeda niech tam sami dadzą. Sam generator wsadzi tutaj. Aha. No i play. Zobaczymy, ja bym bardzo chciał góry, a jak nie, to znajdziemy sobie sami góry. Co to za problem? Bardzo jestem zły, że usunął się tamten świat. No ale co, trzeba od nowa. Nie będziemy płakać. No to się tylko świat zrobi i... Równiny, no normalne. Bardzo normalne. Ja nie mogę, no nie. Ach.
To w którą stronę idziemy? Minecrafta tnie. Mała pauza. Dobra, nie wiem, co się dzieje z tym Minecraftem, ale ciągle mi go crashuje. Nie wiem, od czego to jest. Może tablet? Nie, nie wiem. Jeżeli tak dalej będzie, to nie wiem, co zrobię. Więc powoli. Się wszystkie czanki czytają. I słońce tam jest zachód, więc pójdziemy nie na wschód. Chociaż na... Tam bym poszedł. Nie wiem, co się dzieje. A od dzisiaj, jak teraz tak robię, tyle drewna zrobię. Od dzisiaj codziennie powinien być jeden odcinek przynajmniej z Minecrafta. A co do farminga, to na razie nie wiem. Tam trochę w niego gram, jak coś zrobię więcej, bo tam się dosłownie nic nie zmieniło. Jak zrobię coś więcej, to wtedy wam to pokażę. A w Minecrafta to codziennie będziemy. Poza odcinkami nie wiem, jak chcecie robić coś, czy po prostu żebyście wszystko widzieli, żeby nie grać bez was. O. Trzcinę cukrowym sobie tym owca. Trzcina. Mi jest obojętne, mogę grać i tak, i tak. Ale odcinki z Minecrafta na 100% będą codziennie. A może tam, jak jakiegoś odcinka nie będzie, to będziecie wiedzieć wtedy przed. Te góry, ale ja nie chcę mieszkać w sawannie. Obejdziemy trochę dookoła. Tutaj widzę pustynię. Olawa. No, źródełko porządne. Kaktusa sobie też możemy wziąć. Hopsa, hopsa, hopsa. Jak teraz możecie teraz zauważyć, to przełączyłem sobie te kraftowanie, bo po prostu tak jest łatwiej, szybciej. A to czas to pieniądz. Tu widzę owieczkę, którą z dużą chęcią bym zabił na łóżeczko. Ale to później. Hopsa i płyniemy. Sama sawanna. A w sawannie no nie bardzo. Źle nie jest, ale jakieś takie małe te góry. Bym chciał naprawdę takie wielkie góry. Nie. Chociaż przy tej wodzie nie... Co jest? Przy tej wodzie tak źle nawet tu by nie było. Co by o tym... No nie no. Nie wiem. Małe te góry po pierwsze. Po drugie to... Poczekajcie, pomyślę aż. Sobie wejdę jeszcze na drzewko, żeby wszystko z góry widzieć. No nie wiem.
Jakoś może tam jakiś domek? Albo nie wiem, nie wiem. Albo tutaj w jaskini na początek. Wiecie co, dalej wolę iść. Bo to jest takie małe góry są. A chcę naprawdę wielkie, jak już mówiłem. Tu coś się większego się chyba generuje. Tam. Fajnie, że te kółko tak lata, to wtedy mogę pokazać wam tam, gdzie patrzę. Uuu, jaka dziura. Dobra. No, koniki. A nie potrzebuję, chociaż nawet nie mogę, jakbym chciał. Pośpiesz się, Steve'ie. No i teraz chyba będziemy musieli parkurzyć albo się podsadzać dertem. To trochę derta narąbię, nakopię. Nie wiem, dzisiaj tak w tym odcinku przejdziemy kawałek i w następnym odcinku będziemy kontynuować naszą podróż w szukaniu dużych gór. Tutaj derta. Dirt. Hopsa, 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 teraz hopsa, hopsa, hopsa. Dobra, jesteśmy do góry. No i nie, pustynia. A, źle. Idziemy jeszcze może w tą stronę. Coś ciekawszego, czy też pustynia? O nie, tu też widzę. Chociaż tu tak, no nie wiem. Idziemy, idziemy. Auć. Auć. <laughs> Ale dzisiaj możliwe, że pojawi się od razu, jeszcze od razu po tym odcinku jeden następny odcinek. Nie wiem. Możliwe, że tak, możliwe, że nie. Zobaczymy. Ładna. Nie, prawie wpadłem do jakiejś dziury. Ładna jaskinia ogólnie. Ale to nie są wysokie góry. Idziemy dalej. Tam coś jakby. Nie wiem, nie wiem, zaraz zobaczymy. Auć. Krążę już chyba w kółko. Ale to na razie tak oglądam teren. To jakieś też góry. Przez te drzewa mi się wydaje, że one takie wysokie, a takie naprawdę niskie, jak się do nich podejdzie. Jestem już bardzo głodny, widzę. No nie wiem, nic ciekawego. O, rzeka. Nic ciekawego nie widzę. Coś czuję, że to będzie jakiś kawałek oddalony od nas te góry. Nie do wody. Idziemy, idziemy. No i pustynia. Pięknie po prostu. Dobra, gdzie jest słońce? Słońce idzie na... Gdzie to słońce idzie?
W tamtą stronę? Bo ta chmura, poczekajcie, ta chmura niech przejdzie, bo ona mnie mieli. Krowę sobie za ten czas zabijemy, żeby mieć jakieś tam jedzonko trochę, jedzonka. Tu widzę źródło patyków, już sprinta nie mam. Jeżeli coś rozwalę, to... Nie, nie wiem. Crafting jeszcze sobie tylko szybko skraftuję. Crafting. Patyki. No i nie mam... Nie, jeszcze trochę. Aha, co ja robię? I mieczyk drewniany. Dobra, to szybko zbieramy. Szybko. No i z mieczykiem idziemy na tą krowę. Nie przeżyjesz tego, krowo. Hopsia. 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 Czy wy słyszeliście to? Hopsia. Hopsia. Kurczaku. Kurczaku, siła. Nie wiem, czy to teraz było widoczne, ale można tak jakby, nie wiem jak to powiedzieć, tak uderzyć kurczaka, że jak on już leży, to jeszcze raz go można uderzyć i się dostanie dodatkowy drop z niego. To znaczy razy dwa. Gdzie słońce teraz? Czekajcie i tym kółkiem spróbuję coś zrobić. Słońce tam chyba zachodzi, to tam pójdziemy na zachód. A teraz sobie zjem jakieś mięsko. To nie starczy na długo, ale musi starczyć na trochę. No nie wiem, z tego powinny ptaki wylatywać jakoś nie do dziury. O. Tak, creeper tylko by był. No i by było po nas. Tu coś jeszcze? O nie, idę na ten zachód. Te góry są małe. Hopla, może jakąś po drodze i nie wiem, znajdziemy, jak to się mówi na to, wioskę. Tam widzę źródełko. Tam. Ale w źródełku nic nie... Krowy! W źródełku nic nie ma, chciałem powiedzieć. Dużo krów, dużo krów. Tu widzę góry, tam. Zaraz do nich pójdziemy. Dobra, następna krowa, proszę. Nie wiem, czy dostaję podwójny drop z tych mobów. O, tu widzę trochę większe góry, już nie takie płaskie. Chodź, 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 chodź. Gdzie jest ta kura, krowa, chciałem powiedzieć. No dobra. I gdzie te góry były? Już je straciłem ze wzroku tu chyba. Nie wiem, z ciekawości pójdę. Chociaż to jest na zachodzie, no to po drodze, no to nie szkodzi zobaczyć. No i znowu mi się sprint wyłączył. 8 kotlecików.
Za jakieś 3 minuty będziemy kończyć. Do 15 muszę się wyrobić jak zawsze. O, tu widzę już coś. O, generuj się większe, generuj się. Ty no. Czyżby to były te góry? No, powiem wam. I tu się jeszcze zielona trawa zaczyna. No to pięknie, no. Nice, nice. O, wow. Co to jest? A taka dziura, aha. No, o to chodziło, wam powiem. Jeszcze jakby było to blisko rzeki, to naprawdę bym się cieszył. Generator. Co myślisz o tym, żeby było blisko rzeki te góry? Dropnij teraz jakąś aborę, dropnij. No, ładny teren, powiem wam. Jakby tam sobie domek wybudować. Ale tu nie ma nigdzie rzeki. Nie, muszę się śpieszyć, bo za chwilę noc się zrobi. A my jeszcze domków w ogóle nie mamy. A poza tym to już pomału będę kończyć. No nie wiem, te góry są bardzo duże. <laughs> Nie wiem, pójdziemy w tą stronę. Może coś ciekawszego. Tam się widzicie, też coś generuje wielkiego. Kwiatuszki, ile kwiatusków. No może duże to nie jest. Ale na pewno, że pomału się zakopiemy. Po prostu w dercie. Jeszcze kawałek. No tu jest ładnie, powiem. Jaka fajna Wiecie co? Nie wiem jeszcze, ale pełna polanka tutaj, takie cztery góry. Mi się tutaj bardzo podoba, ale ciemno się robi, czas mi się kończy. Szybko się zakopię. Może nawet craftingiem. Nic nie widzicie, wiem. Więc ja byłem Patras, to był pierwszy odcinek z serii trzeciej jakby. Cześć, pa pa.